Tu się nagrywa teraz.
Widzowie, ej, no to jeszcze raz chodź. Widzowie, przechodzimy.
Nie zrobimy to wszystko od nowa?
Ej, no, do widzowie, dzisiaj jestem.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy pokazać mój i mojego przyjaciela dom.
Mam nadzieję, że nie widzieliście. To jest bardzo duży dom.
No.
I to jest bardzo drogi.
Tak. To tutaj się idzie teraz pod ziemię.
Nie. Dobra. Mamy piłkarzyki. Czemu ty ostatnio nie posprzątałeś?
<laughs> Zapomniałem posprzątać ostatnio.
Dobra. Dobra. No to będę na ciebie pokazywał.
No czemu na mnie?
Mogę pokazać twoją twarz?
Ja już sam nagrywam w dziurze.
No to dobra. No to widzowie, pokażę wam coś innego.
Mój przyjaciel
Dobra.
nie, to nie cały czas przyjaciel, znaczy brat.
Tu mamy kamerę. Co? O co ci chodzi? <laughs> Widzowie, patrzcie.
No kurczę, przestań, tą choinkę rozwala.
<laughs> To jest najgorsza rzecz. Dawaj tego rzucę Biralda.
Gramy?
No możesz Biralda rzucić. Tylko jeden raz rzuć.
Ty rzuć.
Ty! Weź tam pokaż im, co to chodzi.
<laughs> Nie wiem, nie jestem dobry w tym.
<laughs> Tak, tak ci leci, tak.
Ale jaja. No kurde.
No dobra, ja ci pomogę.
Tam w nosie to mam. Nie możesz też powiedzieć, bo nie jesteś dobry w tym, Miłosz.
Dobra. Dobra, to pokaż im. Ja wam pokażę. Ja to trochę robię inaczej. Weź. Dobra, widzowie. Już tutaj dam. On będzie mi nagrywać. Biorę. Poczekaj, daj jeden raz.
Okej.
Pokażę widzom. Ja wam to robię tak. Ja robię to.
Widzicie, widzowie?
Dobra. Kurde! Nie trafiłam, ale poczekajcie. Wiecie, dam sobie tu. Nie pytajcie się, czego tak. Tylko oczy, żeby trafić. Kurde, dobra. Bez sensu. Dobra.
Telefon będę.
Dobra, widzowie, jedziemy.
Czemu wolno mój telefon?
Widzowie, jedziemy, bo ja mam to w dupie. Wiecie, co ja mam. Dobra.
Okej. Co?
Ktoś idzie.